A dzisiejszy obiad mrówek w pajączkach holują. Do mrowiska czerwonych mrówek. A to będzie wyżerka albo mucha tu. A no, zobaczę. Sobie zbliżenie zrobię. Pająk. A to mój dzisiejszy obiadzik. No. Obiadzik i przy okazji. Tak wygląda. Sobie ulepszenia w wózku zrobiłem. Trochę dyszla nowego dałem. Wysuwany, składany. Słońce mamy na tej godzinie, a jest godzina przed czwartą, wpół do czwartej.